Jeśli z różnych przyczyn, czy to zdrowotnych lub innych losowych, nie możesz się udać do kościoła z koszyczkiem wielkanocnym, by w świątyni pobłogosławić pokarmy, możesz zrobić to samodzielnie we własnym domu. Modlitwa błogosławieństwa pokarmów na stół wielkanocny. Chrystus zmartwychwstał. Alleluja! Nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść. Bracia i siostry, posłuchajmy słów Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie troszczcie się zbytnio i nie mówcie, co będziemy jeść, co będziemy pić. Przecież Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Starajcie się naprzód o Królestwo Boga i o Jego sprawiedliwość, a to wszystko będzie wam dodane. Z radością wysławiamy Ciebie, Panie Jezu Chryste, który po swoim zmartwychwstaniu ukazałeś się uczniom przy łamaniu chleba. Bądź z nami, kiedy z wdzięcznością spożywać będziemy te dary. I jak dzisiaj w braciach przyjmujemy Ciebie w gościnę, przyjmij nas jako biesiadników w Twoim królestwie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Dziękuję Ci za wspólną modlitwę. Może masz ochotę odmówić inną modlitwę? Wybierz jedną z wyświetlanych teraz na ekranie.